Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałem powiedzieć Wam, jak ja przygotowuję te moje pszczółki do zimy. Co sprawdza się jakby od wielu sezonów, co praktykuję, z czym jestem trochę zatwardziały, bo też jestem. Także może zacznę od tego, że dla mnie ten okres przygotowawczy zaczyna się od lipca. W lipcu już rodziny zaczynamy przygotowywać, ale nie wszystkie. Niestety albo istety. Część pszczół jest na gryce i tych pszczół nie możemy w pełni przygotować do zimy. No bo przygotowania do zimy zaczynamy od odbierania miodu. Te pszczoły, które są na lipie, skończyły pożytek lipowy, można zacząć przygotowywać, czyli odbieramy miód i zaczynamy naszą robotę. Te pszczoły, które są na gryce, zazwyczaj to są okolice sierpnia. U nas jest tak jeszcze z tą gryką, tam gdzie ja wożę, że ona jest siana w bardzo różnych okresach, bardzo się długo przedłuża, bo tak naprawdę teraz mamy 30 sierpnia, część pasieki stoi dalej na gryce. No fakt, że to już jest koniec, bo to jest tak, że nie wszyscy sieją na zbiór tą grykę, niektórzy to talerzują, w międzyczasie to odbija. Także to jest bardzo długi pożytek dla mnie, jeżeli chodzi o miód gryczany. No i to jest podzielone na dwa etapy. Ale jakby wracając do tych pszczół, kiedy możemy zacząć w ogóle przygotowania do zimy? Przygotowanie możemy zacząć po pożytku lipowym. Odbieramy miód i powoli zaczynamy te nasze pszczółki przystosowywać do tego, żeby się to wszystko poukładało do zimy. Jednym z pierwszych zabiegów po odebraniu miodu jest uzupełnienie zapasu żelaznego. Nie jest to zakarmianie, tylko jest to uzupełnienie zapasu żelaznego. U mnie taki zapas żelazny to jest około 5 do 7 kilo. W ramkę wielkopolską powiedzmy wchodzi 2,5 kilo. Jak takie pszczoły zakarmimy, wiadomo, żeby nie były głodne, żeby te matki czerwiły. Są też pobudzane ciastem pyłkowym. To się jakby u mnie sprawdza, no bo tam z tym pyłkiem po tej lipie bywa różnie. Są też jakieś zapasy pyłku z lipy, ale bardzo minimalne, bo ja pyłek pozyskuję. Także tego pyłku jest dosyć niewiele, tej pierzgi zgromadzonej. I muszę się wspomagać takimi produktami z rynku jak ciasto pyłkowe. Można też zrobić samemu z drożdżami ciasto, ja natomiast jakby korzystam z gotowych produktów. Kolejnym jakby z etapów ciśnienie wylotków oraz pełna wentylacja w ulu. Ściśnienie wylotków. Po co wylotki ściśnieć, jak jest gorąco? No po to, że nie ma pożytku i często te rodziny właśnie w taki sposób są prowokowane do rabunków. Nawet jeżeli je karmimy inwertami, to jest tak, że no te rabunki występują. No, inwerty, tak jak mamy te glukozowo-fruktozowe syropy, one jednak wydzielają zapach i często są te pszczoły w tym okresie też tego podkarmiania rabowane, <clears throat> na co trzeba oczywiście uważać. Jest to też okres, w którym warto wysłać próbki. Warto wysłać próbki na nosemozę i wiedzieć, czy coś należy działać. Jeżeli takie wyniki dostaniemy, no to wiemy, jak sobie tam z tym radzić, jak te nasze pszczółki przygotowywać do tej zimy, w jakim stanie są zdrowotnym, co jest bardzo ważne.
Możemy również w tym czasie wykonać flotację alkoholową, bądź też to zlecić w laboratorium, to są tak naprawdę groszowe sprawy. Wiemy też, jaki mamy stopień porażenia warozy, co jest bardzo ważne. No i ja w lipcu już rozpoczynam w tych rodzinach, które nie są na gryce, rozpoczynam leczenie kwasem mrówkowym. No i oczywiście izolacja matek, tak? Lipiec, sierpień to jest czas na izolację matek. No i leczenie naszych pszczółek kwasem. Leczymy kwasem w takich, jakby, to jest takie jakby to wstępne leczenie, chodzi o to, żeby zobaczyć mniej więcej, na jakim poziomie jesteśmy warozy w pasiece, jak wygląda ta reinwazja oraz no te ilości, tak, żeby jakoś w miarę to kontrolować i wiedzieć, na czym stoimy, żeby sobie tego nie puścić do zimy wszystkiego. Co jest też ważne, bardzo ważna jest wentylacja w tym okresie. Jest gorąco, mamy ściśnione wyloty, do tego podajemy kwasy, żebyśmy sobie tych naszych pszczółek nie ugotowali. Ja też w tym okresie po tych pszczołach, jeżeli chodzi o lipę, zazwyczaj to już jest okres, w którym jeżeli jest pierzga, to wrzucam sobie te pierzgi na skrajne ramki. O co chodzi w ogóle z tą pierzgą? Po co nam ta pierzga w ulu? I dlaczego tak robię? Dlaczego ja nie zabieram tej pierzgi całej? A chociażby dlatego, że pod koniec lipca zazwyczaj mamy średni, a na moim terenie praktycznie zerowy pożytek pyłkowy, taki wartościowy. Zaczynają się kukurydzę, zaczynają pylić, pszczoły pobierają pyłek z kukurydzy, który nie jest wartościowy. On posiada bardzo mało białka, co się później odbije na naszych larwach, na żywotności naszych pszczół, wygryzaniu tych larw i rozwoju. Także to jest bardzo ważne, żeby tutaj o tym pamiętać i nie pominąć tego tematu. Kolejnym krokiem, który robię, to jest sprawdzenie stanu naszych matek. Sprawdzam stan naszych matek. Wiadomo, wywalamy jakieś takie matki, które są stare. Patrzymy sobie w rejestr, jak to mniej więcej wygląda. Wywalamy matki stare, mało efektywne, strutowiałe, cokolwiek jakby się tam dzieje. To jest dobry czas na te wymiany tych matek. Także to też polecam. Zazwyczaj już początkiem sierpnia rodziny po lipie są w 80% przygotowane do zimy, czyli praktycznie już są zakarmione. Jak zaczynamy po tym kwitnieniu lipy sobie karmić, to do sierpnia sobie zdążymy to zakarmić, a później już są tylko korekty. Ważne jest też wycofanie starych ramek. Ja też w tym okresie robię takie przebranie ramek, które co już idzie do spalenia, do przetopienia i zaczynamy porządki zimowe. Ściśniamy sobie wstępnie gniazda, co jest w ogóle też ważne przy przygotowaniu do zakarmiania zimowego. Ja jeżeli posiadam ule wielkopolskie, są to zazwyczaj rodziny zimowane na dwóch korpusach, założenie kraty odgrodowej. Po co ta krata odgrodowa i po co się z tym bawić przy zakarmianiu?
Właśnie po to, że jeżeli zaczynamy uzupełniać zapas żelazny, matki zaczynają czerwić i zaczynają zazwyczaj czerwić w korpusie górnym. Jeżeli czerwią w korpusie górnym, zaczyna być to dla nas problemem. Ten pokarm zimowy jest źle rozłożony i później kłąb jest tak, że powiedzmy, że uwiąże się na środku, chce iść w górę, no a tam nie ma pokarmu. Nie ma pokarmu rozłożonego, bo był czerw. To jest bardzo duży problem. Myślę, że jeżeli chodzi o przygotowania, to są takie główne warunki, które teraz jakby powiedziałem. Myślę, że to na tyle. Taki krótki filmik mniej więcej na co zwrócić uwagę, żeby sobie te pszczoły puścić zdrowo do zimy. Bardzo ważne jest to, żebyście kontrolowali w tym okresie pokarm, żeby miały pszczoły, żeby miały dobrej jakości pierzgę albo dostęp do dobrej jakości pyłku. Macie różne tereny, także każdy ma jakby tutaj może sobie tym żonglować. To ja mam taki dostęp, jaki mam do pożytków, także ja sobie w tą stronę to prowadzę. No i myślę, że tyle. Kolejny filmik będzie o zakarmianiu. Dlaczego, czym, jak i po co karmię, jak to karmię, dlaczego jestem w tym <laughs> zatwardziały i co też podaję pszczołom, żeby ta zimowla przebiegła poprawnie.